Gmina Kołbaskowo wspiera lokalnych sportowców. Dziś powiemy o podpisaniu umów z lokalnymi stowarzyszeniami. Zapraszamy. Od wielu lat gmina Kołbaskowo wspiera prężnie działające stowarzyszenia zajmujące się treningami młodych sportowców. Dziś w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu Małgorzata Schwarz, wójt gminy Kołbaskowo, podpisała umowy na realizację zadania publicznego na wsparcie upowszechniania kultury fizycznej i sportu z 6 podmiotami.
Bardzo się cieszymy, że dzisiaj możemy podpisać umowy ze stowarzyszeniami, które odpowiedziały na nasz konkurs. Realizacja zadań właśnie w zakresie promocji sportu i rekreacji wśród młodych, dzieci, ale także dorosłych mieszkańców naszej gminy. I dzisiaj mamy ten finał, czyli po złożeniu wniosków, po ich ocenie podpisujemy umowy na realizację tego zadania.